Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj wam zaprezentuję, jak być chickenem. Każdy gracz Counter-Strike'a powinien wiedzieć, kto to jest chiken. W skrócie powiem, że chiken po prostu włamuje się do czyjejś poczekalni, nawet na poczekalnię Esla. Ok, tak więc pokażę wam dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest dołączenie do losowej poczekalni. Klikam play, następnie play with friends. No u was zależy, jaki tam macie język, po prostu musicie stworzyć poczekalnię. Następnie klikamy Shift plus Tab, View Friends List, klikamy na swój profil, na swoje zdjęcie profilowe. I teraz tak, tutaj mamy Join Game. Klikamy na to prawym przyciskiem, Copy Link Address i wklejamy ten adres tutaj. Teraz tak, mniej więcej gdzieś na środku, może gdzieś tutaj, zmieniamy cyfrę. Nie zawsze to się udaje, właśnie tak jak teraz na przykład, bo to trzeba wyłapać. O, proszę bardzo, dołączyliśmy do poczekalni. Jakiś kałach, elitarny kałaszek. O, typek nie wie, o co chodzi. Zobaczymy. Hello. Jezus Maria, co to w ogóle jest za język? Co to? Kurde, dobra. Wychodzimy. Tak więc to był pierwszy sposób. Kolejny sposób to jest taki sposób, że pobieramy program, który będzie w opisie. Jest to program mianowicie CSGO Lobby Finder and Joiner, wersja 1.1.2. I teraz tak, tutaj mamy dwa pliki. CSGO Lobby Finder i Join. Musimy uruchomić CSGO Lobby Finder. Ok, tutaj mamy ten program. I teraz tak. Powiedzmy, chcemy na przykład profil tego gracza. Profil tego gracza, tak? Wchodzimy CSGO profil, Steam Profile i tutaj mamy jego profil. Kopiujemy to od profiles do końca. Od profiles do końca. Wklejamy to tutaj, add i auto join. I jeżeli ten gracz stworzy poczekalnię, to po prostu automatycznie dołączy nam do jego poczekalni. Ale jest też trochę Jest też inaczej, na przykład o, ja mam ID Kingo Strike, więc kopiujemy to Kingo Strike, wklejam to po prostu tutaj i wszystko działa. Właśnie ja tak już nieraz się bawiłem, wbiłem do poczekalni Sumita, trochę tam patrolowałem. Także myślę, że w sumie wam pomogłem. No i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów, o ile będą. Także na razie i do zobaczenia następnym razem.